A w faktach pierwsza w kraju orkiestra, która gra na śmieciach. Dosłownie. Dzieci pod okiem profesjonalnych muzyków stworzyły instrumenty z rzeczy pozornie nikomu niepotrzebnych. Dźwięki z odzysku to nietypowe warsztaty we Wrocławskim Centrum Reanimacji Kultury. Małgorzata Orzeł.
Paweł Romańczuk od pięciu lat prowadzi zespół muzyczny Małe Instrumenty. Sam buduje mechaniczne instalacje dźwiękowe i wyszukuje na targach staroci i w internecie różnego rodzaju śmieszne, grające dziecięce zabawki. Na takim właśnie nietypowym instrumentarium zespół tworzy muzykę do filmów, spektakli i kampanii społecznych. Teraz wspólnie z inną grupą muzyków wpadli na pomysł, żeby stworzyć jedyną w swoim rodzaju orkiestrę dziecięcą.
Cały projekt polega na wyprodukowaniu instrumentów z odpadków, z rzeczy nikomu niepotrzebnych, które można znaleźć wszędzie, gdzieś na ulicy, na złomie czy gdziekolwiek indziej. Dzieci zbierały te przedmioty, różnego rodzaju niepotrzebne rzeczy.
Dzieci nie tylko same wyszukały części do swoich instrumentów, ale także same je skonstruowały.
Ten instrument się nazywa butelkofon i jak widzicie, to on jest właśnie zbudowany z butelek i jest napełniony wodami. Każdy ma y, więcej lub mniej wody. Na przykład ten jest cały zapełniony, a ten y, nie.
On jest zrobiony z takich listewek drewnianych. No i według mnie jest podobny do marimby.
I chociaż orkiestra jest dziecięca, to do finałowego koncertu przygotowuje się jak najbardziej profesjonalnie. Próby odbywają się codziennie. Dzieci muszą się nauczyć zagrać na swoich instrumentach.
Zależy nam na tym, żeby uwrażliwić dzieciaki, szczególnie z tej okolicy, na, na problemy ekologiczne, na, nie wiem, uwrażliwić je na otaczającą rzeczywistość.
A efektów tych wspólnych muzycznych warsztatów będzie można posłuchać trzeciego czerwca w Centrum Reanimacji Kultury przy ulicy Jagiellończyka we Wrocławiu. Wrocław, Małgorzata Orzeł.